A coś do picia?
Do picia ty masz sok, Wojtek, ja mam piwo.
Sok jest mało.
Moi drodzy, robimy dzisiaj challenge. Jemy kiszone śledzie. Z moim synem Wojtkiem i z Piotrkiem, który pozostaje poza kadrem, ale może się zdecyduje za chwilę. Do popicia mamy piwko, whisky 14-letnie, a dla Wojtka soczek ananasowy i woda. Otwieramy. Wojtek, otwierasz?
Nie.
Czy ja?
Nie. Nie.
No dobrze, to lecimy z tym. <laughs> Miski przygotowane? Trzymaj, Wojtek. <laughs> Jesteś gotowy?
Nie. Nie, nie.
No to lecimy.
Nie.
<laughs> Lecimy z tematem.
O.
Lecimy z tematem. Uwaga. Naciskam.
O.
Chodź tu, chodź tu, Wojtek. Nie ma odchodzenia. 3, 4.
Aha.
Jesteście pewni? Że mam zrobić?
Nie.
Dobra, dobra. Nie jest źle.
Jeszcze nie śmierdzi.
No śmierdzi, ale myślałem, że to gorzej. Jest to takie kiszone ogórki, tylko zepsute trochę.
Ja teraz zaczynam dopiero.
O kurde! Wojtek, chodź tu. Nie jest źle, ale to nie jest zepsuta ryba, tylko to jest kiszona. To myślałem, że to będzie gorsze, chociaż żygać się trochę chce, ale poczekajcie, to dopiero zaczynam otwierać. Ale nie polecam otwierać tego w domu. Nie śmierdzi to jak zepsuta ryba. Śmierdzi to jak zepsute ogórki kiszone. No taka zepsuta kiszonka. Ugh. Ale nie jest to przyjemny zapach. Wojtek, czujesz coś?
No, coś niedużo.
Poczekajcie, to... Uff, uff.
O kurde. O kurde.
A!
Ja nic nie czuję, bo w waszą stronę wiatr wieje.
O!
O kurde, nie.
Mm.
Nie wiem, do czego to porównać teraz, ale to dużo gorzej niż na początku. No teraz to dużo gorzej śmierdzi, nie, Wojtek?
No.
O, jest!
O!
Jest! Są śledzie. Jemy! O kurde! Jemy. Ua! Wojtek, z chlebem czy bez?
O!
O! Fuj. Ja sobie naleję do popicia whisky. Ua! Wojtek, czym popijasz? <laughs> Piotrek, chcesz? To dawaj.
No, dalej. Ale nalejesz mi też do popicia?
Mhm. O! Dobra, dawaj talerz.
Wezmę. Się ześlizguje cały.
No. Trzymaj. Wojtek.
Nie pachnie aż tak.
To powąchaj to. Puszkę powąchaj, Wojtek.
Nie. Nie mam żadnego takiego zapachu.
Ty, to on jest na COVID chory.
Kurde. No śmierdzi przecież.
Śmierdzi, ale...
Czy ja mogę wziąć całe płuca, mogę wdech wziąć na to.
Serio? Uaa! Z chlebem czy nie?
No.
Wojtek, z chlebem?
Nie, nie. A bo tak, nie, nie wiem.
No to jedz, masz.
Na razie nie.
A, jeszcze ja.
To się ze skórą je?
Tak, wszystko, wszystko.
Mhm.
Nie wygląda w ogóle źle. Wygląda dobrze. Wygląda jak naprawdę fajny śledź. Świeżutki. Ale to nie jest śledź świeży, to jest śledź kiszony. Kto pierwszy próbuje?
Może wszyscy weźmy.
Wojtek?
Mm.
Ty już od razu gryza takiego?
<laughs> Wojtek generalnie nie lubi śledzi. Jadłeś w ogóle jakieś śledzie kiedyś, Wojtek?
Nie.
No to będzie twój pierwszy śledź.
Ja też nie jadłem nigdy śledzi.
Śmierdzący.
No. Dobra. Śmierdzi okrutnie. Śmierdzi okrutnie, zobaczymy jak w smaku. Ale...
Ua! Myślałem, że będzie gorzej. Nieźle.
<laughs>
To naprawdę nie jest zepsuta ryba. Ja najbardziej się bałem, że to będzie ryba, która jest zepsuta. A to jest ryba, która jest bardzo słona i ma bardzo specyficzny, ostry smak, nieprzyjemny, ale nie jest to ryba zepsuta.
Ośmiornica.
Wojtek, bo ci muchy zjedzą. Spróbowałeś już?
Mm.
No trochę śmierdzi jak gówno. Serio. Smakuje, nie wiem jak gówno smakuje, bo nie jadłem nigdy. Ale po tym pierwszym smaku, takim nieprzyjemnym, to on jest całkiem niezły. Trochę jak olej samochodowy.
Ale to połknąłeś od razu? Czy, nie wiem właśnie, czy to w buzi mieć, czy połykać to od razu.
Nie wiem. Mhm. Trochę jak olej samochodowy, ale z pewnością nie jest to zepsuta ryba. <laughs> Jak Piotrek? <laughs>
Strasznie, jakbym szczyptę, jakbym garść soli zjadł.
No jest bardzo słone, ale smaczne czy niesmaczne?
Mhm. Nie wiem, no, dziwne.
Wojtek, to jeszcze ty zostałeś.
Ale nie jest to coś, po czym bym się zżygał.
O Boże.
Nie, nie jest. Ja myślę, że to będzie gorsze w smaku, ale serio nie jest złe.
Mhm.
Może dlatego, że my Polacy lubimy ogórki kiszone, a jest to mimo wszystko kiszonka. Wojtek, za tatusia. No. Na trzy. Wojtek, słucham się.
Czekaj.
Raz, raz, dwa, trzy. Pogryź i powiedz, co czujesz.
<laughs>
Nie jest takie złe, nie? Ale smaczne też nie jest. <laughs> Spróbuj to pogryź trochę, albo zagryź chlebem. O, najlepiej. <laughs> Masz. <laughs> Wojtek, no, dawaj. Połknąłeś już?
Mhm.
<laughs> Przegryzasz cały czas?
Mhm.
<laughs> A ty, Piotrek, to w końcu połknąłeś, czy nie?
Mhm, tak.
Tak? <laughs> Połknąłeś?
Mhm.
I co? Jak oceniasz ten smak, Wojtek?
Dziwny. Zasłania.
Ale ten zapach nie jest taki już w tym momencie tragiczny. Na początku był najgorzej. Ja myślałem, że może nie bardzo chciałem żygać. Teraz no wciąż <coughs> to nie jest przyjemny zapach.
Najpierw był trochę jakbyś do jakiejś obory wszedł.
No gównem trochę, gównem, tak.
Gówno.
Ja mogę to porównać do zapachu no, zepsutych ogórków, takich trochę zalatujących odchodami i w smaku tak samo, tylko że jeszcze jest wyczuwalny posmak oleju samochodowego. Co, zgodzisz się, Wojtek, czy nie?
No.
Tak? O, much.
Chociaż nie wiem, jak smakuje. No.
Gówno, tak?
Gówno tak.
A nie olej samochodowy.
No.
Mhm. Muchy się zainteresowały. To jemy jeszcze? Jeszcze jeden kęs.
O, a podasz mi wodę?
A gdzie jest woda?
No tam.
Jeszcze kawałek, Piotrek? A, ty jeszcze jesz. Dobra, jeszcze masz. No dobra, jeszcze sobie wezmę kawałeczek, żeby nie było. O, najfajniejsze, co w tych śledziach jest, to wygląd. One naprawdę nie wyglądają źle. Wyglądają w zasadzie jakby były, no może nie świeże, tak, ale na pewno nie jest to śledź, który jest jakoś tam, nie wiem, nadpsuty czy cokolwiek. No nie wydaje, już o tym zapachu mówiliśmy, ale on nie jest tak naprawdę zły w smaku. Wojtek, zgadzasz się?
Nie.
No to jeszcze jeden gryz. I challenge
Smak jest koszmarny.
będzie zaliczony.
Zapach też.
No, dawaj. Bo się muchy zainteresowały. No. Skąd tyle tych much?
Bo śmierdzi to.
Jemy. No. Ja mam trzy razy więcej niż ty. No.
O. Kurde. Czekaj. Co pomachaj?
Jemy. No, raz, dwa, no, raz, dwa, trzy.
Jemy?
Ua. Pogryź i połknij. Nie jest złe. To naprawdę nie jest złe.
Nie.
Ja byłem przekonany, że będzie dużo gorzej. Najgorzej to jest, jak się otwiera i ten smród się wydobywa, a potem już jest spoko, nie? Co ty sądzisz, Piotrek?
Nie wiem, dla mnie to ten smród był lepszy niż smak tego.
Tak?
Mhm.
W smaku nie jest złe, śmierdzi. A śmierdziało dla Ciebie w ogóle, czy nie?
Znaczy na początku, na samym początku tylko.
Mhm.
Gównem, a potem już przestał.
Mhm. Połknąłeś, Wojtek?
Mhm.
Jak oceniasz? <coughs> Powiedz, Wojtek, jak ty oceniasz smak i zapach?
No.
Jadłeś coś gorszego w życiu, czy nie?
Nie.
To jest najgorsza rzecz, tak?
Tak.
To znaczy, że jak zjadłeś to, to znaczy, że zjesz wszystko.
Tak. Wszystko.
Tak? No, moi drodzy, to chyba tyle. Nie było tak źle. Widzimy się chyba w takim razie, Wojtek, na jakimś challenge'u nowym, tak?
Tak.
Musimy wymyślić coś, jakiś większy challenge jeszcze. Jaki?
Jaki? No. Coś ostrego albo nie ostrego.
Nie. Następny challenge jest taki, że otwieramy puszkę i jemy całą.
To śledzi.
No. Jedna puszka na jedną osobę. A zjadłbyś jeszcze?
No. Nie, nie.
Nie?
Albo zjadłem. No nie wiem.
Dobra. To w takim razie dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiamy, tak Wojtek?
Tak.
Piotrek też pozdrawia, tylko zza kadru.